No i cały team Konrad Karwat. Nie wiem, jak w tej chwili, czy to jest tylko już bomba team, ale na pewno team Karwat. Gratulacje za wygraną, każdemu z osobna.
Dziękujemy.
No i oczywiście Marcinowi, autor główny chyba autor, tak?
Tak. Ja też serdecznie dziękuję za pokazanie teamu, może nie są zbyt wyględni, ale na robocie się znają. W Love Island raczej byśmy szans nie mieli, pewnie by nas wyeliminowali bardzo szybko, tylko ciekawe kogo pierwszego.
Ale
<laughs> Czy tam Ekstraklasa? Nie wiem, jak te były kobiety zaczęły zjeżdżać, trener, to nie wiem, czy to by było dobre.
Konrad, ja powiem tak, patrząc na lica tutaj kolegów, w Hollywood nie chodzi o to, żeby aktor był ładny, wyglądał przystojny, tylko żeby zapamiętał, żeby ludzie zapamiętali twarz, a te twarze są charakterystyczne.
Tak, no to już trenera Marcina Bandla, ja tu mówię.
Dobrze, proszę, proszę.
<laughs> Trenera Marcina Bandla już Państwo tam kojarzą z moich walk poprzednich i trenera Jacka Żelazko, tutaj mi doszedł nowy gość do teamu, Tomek.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Trener od stójki, za dużo tej stójki nie pokazaliśmy, ale ten fajnie to wszystko przerobiliśmy, no niestety nie udało się tego pokazać, jakbyśmy chcieli, ale...
47 sekund to się nie nawalczyłeś, tak szczerze mówiąc, ale byłeś przygotowany na pełny dystans?
No tak, trenowaliśmy ciężko, to też miałem ten komfort, że no, mieliśmy niestety ten problem, że trener Marcin sporo podróżował w wakacje, no nie było go tutaj ze mną, ale za to tutaj trenera Jacka udało mi się ściągnąć do mojego miasta, do Łowicza, prowadził obóz zapaśniczy dla dzieciaków, także też mi to fajnie głowę odciążyło, że nie musiałem do tej Łodzi dojeżdżać, tylko sobie trenowaliśmy w Łowiczu.
No tak, no przygotowaliśmy się tutaj mocniej pod moim okiem tym razem, tak, ja oczywiście nie chcę zabierać miejsca <laughs> mojemu przyjacielowi Marcinowi, tak, natomiast no tutaj miałem troszkę więcej ja do powiedzenia. Fajnie, bo na pewno było widać odciążenie to psychiczne, że Konrad nie musiał dojeżdżać, tak, te 4 godziny były zaoszczędzone, 2 razy dziennie sobie pracowaliśmy, plus pomógł mi z ogarnięciem dzieciaków na obozie, za co jestem mu mega wdzięczny. Odpracował to teraz na walce.
Jak dzieci rozrabiały, to krzyczał Jacek Karwat cię zje i uciekały.
Ciekawe,
Metoda wychowawcza jakaś jest.
trenerze stójki, kurde, kiedy ta stójka będzie pokazana u Konrada?
Mam nadzieję, że w najbliższej walce, jak Konrad dostanie przeciwnika, który na to pozwoli. No teraz były lekkie zmiany, więc wypadł przeciwnik. To było troszkę niespodziewane, więc no tutaj nie było innej opcji, jeżeli ktoś poleciał z takim obszernym sierpem, żeby go nie przewrócić i Konrad zrobił to, co umie najlepiej. Ale myślę, że pokaże jeszcze, że jego stójka też jest równie dobra i wszystko w swoim czasie.
Trenerze Marcinie, game plan wykonany perfekcyjnie?
Nawet w najlepszej, wygranej, nawet w 10 sekund walce zawsze możemy się może nie doczepić, ale znaleźć coś do poprawy i tutaj na pewno też mamy rzeczy do poprawy. Niemniej jednak jesteśmy zadowoleni. To, co miało być zrobione, nie zmienialiśmy gameplanu, bo jakby polegamy na mocnych stronach Konrada, a nie próbujemy coś udowodnić. Mimo że to jest organizacja freakowa, jakby gala freakowa, ja zdaję sobie sprawę, że ten wynik leci troszeczkę na drugi plan, no to Konrad jest sportowcem i ten wynik jakby sportowy i to wszystko, całe te przygotowania, styl, w jakim wygrywa, jest dla nas też dosyć ważny.
Bierzecie pod uwagę rewanż jeszcze, czy powiedzmy jakieś możliwość dania szansy rywalowi?
Tak, jak najbardziej my jesteśmy otwarci na ten pojedynek, jeżeli to się Michał dogada z federacją i zaproponują rewanż, myślę, że spokojnie możemy wziąć, nie?
Na tym to polega. Trzeba się bić.
A samo wypadnięcie rywala wcześniejszego to gdzieś tam kompletnie rozbiło wam koncepcję, bo zapytam trenera najpierw przede wszystkim, bo z tobą już wczoraj rozmawiałem na ten temat, a zapytam trenera.
Nie jest to miłe. Inna sprawa, że już jakby to przerabialiśmy, bo już raz Konrad był w takiej sytuacji, jest to zawsze nieprzyjemne, teraz troszeczkę było inaczej z tego względu, że po przegranej Konrad wraca i na pewno jeszcze bardziej to rozbiło. Były momenty takie, że nawet nie zwątpienia, bardziej zdenerwowania, wkurzenia, bo gdzieś to jest tak, że robisz coś, robisz, robisz, nagle gdzieś te puzzle lekko, ta wieża jakby lekko się gdzieś tam wali, ale no Konrad to dźwignął, poukładaliśmy i my w głowie, i sam sobie to gdzieś poukładał. I tak naprawdę nie zmienialiśmy jakby strategii na walkę, nie zmienialiśmy, tylko wykorzystaliśmy przeciwko innemu przeciwnikowi, a co do samej stójki, Konrad pokaże stójkę, kiedy będzie musiał, kiedy będzie taka konieczność, a nie po prostu sztuka dla sztuki. Rzeźbimy w tym, co mamy. Dzisiaj wyszło, przeciwnik popełnił błąd, jaki popełnił, Konrad przewrócił, poddał i tak naprawdę wolałbym, żeby z tego był rozliczany, a na stójkę przyjdzie czas.
No właśnie, łatwo jest Stójkowicza obalić?
Słucham?
Łatwo jest Stójkowicza obalić?
No jeżeli nie ogarnia zapasów, myślę, że tak. <laughs>
Czyli musicie gdzieś tam tą stójkę dobierać pod te zapasy jeszcze.
Tak, oczywiście. Działamy z Konradem tak naprawdę od niedawna, więc układaliśmy najprostsze schematy pod jego walkę z Ninją. No ale była zmiana, więc tutaj byliśmy otwarci na każdą opcję, wyszły zapasy, więc nie ma tak jakby żadnego problemu z tym.
Trener się obawiał ninji?
Nie, ogólnie kunsztem technicznym MMA jest łączenie tych płaszczyzn, a nie same płaszczyzny. I jakby tutaj my wiedzieliśmy, co musimy zrobić, zamykać tak naprawdę, skracać to wszystko, żeby on nie miał miejsca na te swoje techniki no, tak jest, pokazowe techniki, więc nie, tutaj jak byłem pewny tak naprawdę, że te zapasy mamy na tyle już ogarnięte, plus no aspekt siłowy po stronie Konrada jest na tyle duży, że nawet gdzieś braknie trochę tej techniki, to nadrabia to siłą, plus do tego no, ma małą, krępą budowę, co jeszcze bardziej pomaga w tych zapasach, więc
Ekwilibrystyczne.
I
ja mam łatwą robotę.
też jest niezbyt mądry, co umożliwia szybkie wejście w nogi.
Tak, bo tutaj trzeba po prostu lecieć.
Podobno prawdziwa technika siły się nie boi, ale widzę, że chyba tu jest. <laughs> Ja też nie. I nie wiem, które jest właściwe, czy w jedną, czy w drugą. Trenerze, Prawdziwa technika nie boi się siły, czy prawdziwa siła nie boi się techniki?
Ja muszę zabrać teraz, bo u nas jest taka zasada, że jak ktoś przychodzi taki większy na parter w czwartek do trenera na sparingi, to on go przez 7 minut katuje, wykręca mu ręce i ja też miałem to przyjemność doświadczać takich uczuć, także tutaj w tym przypadku jednak to technika się siły nie boi, a nie na odwrót.
A ja uważam, że powiem troszeczkę inaczej, że siła to też technika. Technika nie działa bez siły.
O właśnie, bardzo mądre. To może być nowa Strong Ekipa? Czy powiedzmy Strong Ekipa 2? Jak to w ogóle ująć? Bo widzę, że chłopaki wcale nie są tacy niemedialni, jak mówiłeś, Konrad.
Ja tak kiedyś powiedziałem?
No nie, no, że tacy niewyjściowi w ogóle.
Oni są niewyględni, a nie niemedialni.
A! Niewyględni?
Ja uważam się za przystojnego.
Ja uważam, że Jacek jest przystojny też.
A ja nie jestem modelem, ja jestem od bicia się.
Mi się też trener Jacek podoba.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego w takim razie. Gratulacje jeszcze raz. Dziękuję za wywiad. Dzięki, dzięki.